Hejka kochani, super, że jesteście. Dzisiaj robimy, w sumie to przerabiamy tą maskę. Będzie pomalowana tak samo, ale będzie z filcem. W końcu zdobyłam filc. Odczepiamy pysk i dwa uszka. Oczka także. Później je dokleimy znowu. Składamy tu. Podłączamy klej na gorąco. Podkładamy papier lub karton, a tu będę robić później wodoodporną maskę, ale to na razie nieważne. Odczepiamy nosek od tego i języczek. W międzyczasie, gdy klej się nagrzewa, robię ozdobę na nosek. Nie udało się przypiąć koralika, jest za mały, ale taką ozdobę. Teraz klej już jest nagrzany i kleimy filc. Najpierw pomiędzy oczami ja tak robię. Teraz tu przyczepiłam tu, tu i tu na nosku. Teraz będziemy już szli tylko w górę i później na koniec robimy dół. Już jest całe <clears throat> ofilcowane. Teraz to przyklejamy tak. Teraz tu nacinam, żeby było łatwiej. I jeszcze gumkę odrywam. W ten sposób dodaję jeszcze do tego gumkę taką inną. Tak to wygląda. Teraz robimy na oczy dziury. Teraz robimy dziury na oczy. I drugie. Tak. I teraz pyszczek. Najpierw przyklejamy na tą część filc. Teraz tu. Właśnie tak. I teraz ucinamy tu. Następnie przycinamy tu, ale nie do końca, tylko dotąd. Tego już nie wycinamy. Tylko tu, tak jakbyśmy robili ten pysk. I jak już tu przykleimy, to tu ucinamy ten kawałek i przyklejamy od tej strony. I teraz tak. Tak. I przykładamy dotąd. I tu, o tu ucinamy w tym miejscu. Ja sobie tu zaznaczę.
No, jak już mamy, to pocinamy na takie kawałki i też przyklejamy do tej strony, tak. Okej, tak jest. Tu jest tylko taka linia i tu. Teraz, żeby skorygować w miarę chociaż trochę tą linię, przyczepiamy nosek. O tak, o, tu aż tak nie widać. Tak. Teraz doklejam jeszcze <laughs> język. I teraz do maski. Teraz uszy też z filcu pozostałego. Do uszek potrzebujemy dwóch takich samych, w sumie to czterech, takich samych z filcu wyciętych i skręcamy cztery sznurki, tak, nie sznurki, tylko takie pręciki ze sobą. I taki sznureczek, pręcik wkładamy i zaklejamy drugim. I tak dwa razy. Dwa razy w sensie, nie wiem, czy zrozumieliście. Tak, i tu w środku jest pręcik i to można zrobić tak i łóżko się tak trzyma. O, tu wystaje, muszę podciąć. U, i przyklejamy tu. I z drugim tak samo. O tak, i teraz malujemy. Rozrobiłam farbę z wodą i teraz zaczynam malować to z Border Collie. No, pomalowane. Teraz jeszcze futro będę doklejać i oczy. Parę detali i to tyle. Pa, pa.